Cześć, z tej strony Diana, witajcie w kolejnym odcinku z cyklu Pracownia Jegera. W dzisiejszym materiale pokażę Wam, jak w szybki sposób przy użyciu farb kredowych w sprayu możecie odświeżyć meble oraz dodatki. W tym materiale akurat będę odświeżała starą sztalugę, którą potem wykorzystam do celów dekoracyjnych. Do filmiku użyję farby kredowej, tak jak wcześniej Wam wspomniałam, farby kredowej w sprayu o kolorze muskat oraz lakieru zabezpieczającego w wykończeniu matowym. Żeby długo nie przedłużać, to wspomnę Wam o tym, abyście pamiętali, żeby zostawić nam subskrypcję. Fajnie by było, jakbyście zostawili nam komentarz oraz dzwoneczek, dzięki któremu będziecie na bieżąco z naszymi materiałami. Więc zacznę od pierwszego etapu, jakim jest oczywiście przygotowanie podłoża pod malowanie i do tego będę potrzebowała skrobaka, dzięki któremu usunę resztki starej farby. Całość standardowo przeszlifuję, będę pracowała na dosyć mniejszych papierach, czyli papierach od gradacji sto osiemdziesiąt do trzysta dwadzieścia. Standardowo odtłuszczę, odpylę, no i przejdę do malowania. No i te elementy, które są tutaj widoczne, czyli te złote elementy, obkleję taśmą malarską. Powierzchnię mam już przygotowaną, odtłuszczoną oraz odpaloną, więc będę zabierała się za malowanie. Coś, o czym musicie wiedzieć, to przed aplikacją tego produktu pamiętajcie, aby puszkę dokładnie wstrząsnąć, ponieważ pigment osadza się na samym spodzie. Mniej więcej, jeżeli chodzi o wymieszanie tego produktu, to tak mniej więcej do jakichś tam trzydziestu do czterdziestu sekund, żebyście potrząsali tym produktem, żeby ten pigment jednak się wymieszał. Druga ważna kwestia, staramy się utrzymywać odpowiedni odstęp od malowanej powierzchni, po to, aby Wam nie powstały smugi oraz zacieki. Aplikuję dwie cienkie warstwy w odstępach około dwugodzinnych. Jeżeli chcecie, żeby ta powierzchnia była mega gładka, to standardowo pomiędzy warstwami, czyli pomiędzy pierwszą a drugą warstwą, gładzimy sobie taką powierzchnię i używamy do tego papierów o gradacji tysiąc albo dwa tysiące. Odpylamy i następnie przechodzimy do aplikacji drugiej warstwy. Po pełnym utwardzeniu produktu zabezpieczamy całość i tak jak na początku powiedziałam, ja będę używała do tego lakieru w sprayu o wykończeniu matowym. Jak widzicie, kolejny materiał dobiegł końca. Jeśli podoba Wam się ta metamorfoza, zostawcie nam subskrypcję, lajka oraz komentarz. Zapraszamy Was również do naszych salonów firmowych, które mieszczą się w Warszawie, w Poznaniu, we Wrocławiu, w Gdańsku oraz Katowicach. Zapraszamy Was również na nasze media społecznościowe, czyli Instagrama, Pinteresta, TikToka, Facebooka oraz bloga, na którym pokazujemy ciekawe metamorfozy mebli. Do następnego!